Cześć, dzień dobry. Dzisiaj sobie przetestujemy limity aktualnej technologii AI, sztucznej inteligencji i zmierzę się jako ja, mistrz FIDE Marcin Molenda, zmierzę się z czatem GPT. Jestem mega ciekawy, jak sobie poradzi w tym pojedynku, ponieważ nie ukrywam, z najnowszymi silnikami człowiek nie ma szans, a może właśnie z tą sztuczną inteligencją jeszcze są jakieś małe szanse. Także idea jest prosta, ja podaję posunięcie, on odpowiada i gramy sobie partyjkę, na samym końcu będzie podsumowanie, także lecimy z giereczką. Także tutaj on mnie pyta o posunięcie, abym mu teraz właśnie zaproponował. Oto oczywiście ja mu tutaj daję posunięcie 1.d4, zobaczymy co on D5, ok, czyli klasyczne podejście. No tutaj oponent, oczywiście macie też w górze to, co on mi będzie tutaj odpowiadał, także jestem ciekawy, jak to się później dalej potoczy. No ja oczywiście grałem na analizie bez jakiejś tam większej, oczywiście tutaj ryzyka na czas przegrania, także na spokojnie. No i cóż, D5, no to może pójdźmy C4, posunięciem zobaczymy, co przeciwnik tutaj, w sumie przeciwnik, co maszyna zaproponuje. Także nastąpiło C4, ok, koń na F6 to jest ruch, który podejrzewam raczej nie jest zbytnio często spotykany. Ruch, który bardzo mocno puszcza centrum, no bo teraz w tej pozycji, jeżeli on pójdzie koń na F6, no to ja mam zawsze C bije D i to, co mówię swoim uczniom, to co zawsze ja się uczyłem w różnych książek na przykład, no to tutaj zdecydowanie chodzi o to, aby o to centrum walczyć. No i tutaj przeciwnik nam daje za darmo centrum, to czego by tego oczywiście nie wykorzystać. Także zbijmy C bije D w tej oto sytuacji. Także ja mu daję 3 C bije D5. Zobaczymy, co on mi tutaj odpowie. Ok, skoczek bije D5. No to jest oczywiście bardzo typowe podejście. On chce tego pionka odbić, czyli tak, no ale pytanie, czy ja teraz nie mogę pójść tak, no bo grozi niby E4, tam jest koń na B4, koń na F3, goniec, jakieś takie sztuczki. Jest to możliwe, uważam, że to jest wszystko jak najbardziej w porządku. No dobra, także pójdźmy klasycznie posunięciem, w tym wypadku E4, typowa walka o centrum. No myślałem, że tutaj oponent będzie bardziej mnie dociskał i teraz zauważmy, no on teraz zaczyna powoli tutaj się zastanawiać, także no jestem mega, mega ciekawy, co tutaj wykombinuje. No bo tak, jeżeli ja teraz zdobywam centrum, jeżeli ja teraz mam tutaj taką fajną, fajną pozycję, no to wydaje mi się, że to będzie dosyć fajny dla mnie pomysł na utrzymanie ewentualnej przewagi. Także on tu sobie myśli, no i zobaczymy, co tutaj mój szanowny silikonowy kolega przeciwnik w tej gierce wymyśli. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy właśnie tutaj wygra ze mną, jaką w ogóle obstawiacie to ten pojedynek, bo to jest mega też ciekawe, jak tutaj rozpatrujecie się właśnie taki oto pojedynek. Także zobaczmy, nastąpiło posunięcie E4, no i tutaj jakiś większy, większy zawias po stronie Po stronie przeciwnika. Zobaczmy. Posunięcie E4, no i on sobie tutaj już zaczyna myśleć. No dobra, lecimy dalej. Okej, już się namyślił. Okej, rozpoczynasz agresywnie rozwijając pion na E4 i otwierając linię dla twojego skoczka. Odpowiadam, blokując centrum i atakując twojego skoczka. Widać, że ten chyba w języku polskim jeszcze nie ogarnia, ale dobra. Koń na B6, czyli on tu się namyślił. Można powiedzieć, że no, musiało trochę się zastanowić, także ma rację oponent, że gram bardzo, ale to bardzo, bardzo agresywnie. No to co? Jeżeli dalej może nam tak pozwala, to oczywiście walczymy o centrum, także 5 koń na C3 i sobie w tym kierunku będę mógł na spokojnie tutaj wykonać posunięcie. Zobacz. I koń na C6 od razu w ogóle, czyli patrzcie, on tutaj chyba chciał się chwilę zastanowić, poszukać jakiegoś planu gry i teraz próbuję właśnie sobie tego typu rzeczy tutaj ogarnąć. Także koń na C6 i teraz pytanie, czy nie mogę pójść posunięciem D5 na przykład? Jakaś D5 go przegonić w tej pozycji. No dobra, pójdźmy tak, no bo się boję tak, że pójdzie koń na F3, goniec na G4, jakaś D5, jakieś konie na E5. Podejrzanie to wygląda, ale z drugiej strony wisi mi oczywiście pion na D4, także muszę coś z tym zrobić. No ewentualnie może goniec na E3, ale będzie E5, także też to nie będzie takie oczywiste zagranie. Myślę, że D5 to jest jak najbardziej poprawny ruch. No i na ewentualny skoczek na E5 ja mogę pójść F4, koń tu, koń na F3 i jest bardzo fajna presja. Także spróbujmy z tym posunięciem teraz po prostu 6 i to będzie D5. Zobaczymy, co on tutaj zrobi. Dobra, atakujesz mojego skoczka na C6, dobra, czyli na D5 grasz koń na E5. No to jest coś, co... I w sumie tutaj jakby mi się udało, to mogę taką małą pułapkę w tym momencie mógł złapać, czyli w tej pozycji już mi się podoba bardzo posunięcie F4, koń C4, goniec C4, koń na C4, czyli tutaj F4, tu, oj sorry, tutaj, tutaj, tutaj i jest dama A4. Jeżeli mi się udało go w to włapać, no to będzie plus jedna figura więcej, także ja spróbuję z posunięciem F4 i zobaczymy, co oponent, czy wpadnie, czy nie wpadnie. No zobaczmy, posunięcie F4. Oczywiście ja zachowuję mu notację oczywiście międzynarodową, żeby on tam się nie pomylił niepotrzebnie. I poszło F4. Agresywny ruch, tak, zgadza się mój przeciwniku, że to jest agresywny ruch w tym wypadku. No i teraz pytanie, co tutaj możemy? No chyba zgodnie z planem, nie? Pakujemy konia na F3, zdobywamy centrum i w tym kierunku chcemy naszą gierkę tutaj rozwijać. Także pójdźmy posunięciem 8 skoczek na 8 skoczek na F3, także zobaczymy. W ogóle jak nam komentuje cały czas, to jest niesamowite, cały czas komentuje te każde posunięcie. Ok, goniec G4, czyli jeżeli mu się uda, to on odda sobie elegancko gońca, ewentualnie nas podważy. H3 z reguły jest takim posunięciem typowym w tych pozycjach. Można takie coś wykonywać, ale nie jestem jakimś wielkim fanem. Jakby dopóki nie muszę tego zrobić, to nie chcę tego robić. Bardziej mi się podoba na przykład posunięcie goniec na B5, to jest taki ruch, który mi się mocno rzuca właśnie w oczy, ewentualnie goniec na E2. To jestem ciekawy, bo oczywiście później sobie partię przeanalizujemy i zobaczymy, co tam powie nam chess.com też, gdzie ewentualnie zrobiliśmy jakieś błędy. No ale tu mam wrażenie, że biały Biały stoi absolutnie, absolutnie świetnie. No i chyba, wiecie co, pójdę, nie? No bo jeżeli pójdę teraz goniec na B5 i C6 pójdzie, no to jest D bije C, wygrywam figurę, czy tam wygrywam później wieżę na jakichś widełkach. Jeżeli on się cofnie na D7, to jest dla mnie jakby bardzo duży sukces debiutowy. Spróbujmy. Posunięcie goniec na B5 i zobaczymy, co oponent tutaj będzie robił, czyli goniec na B5 szach. Goniec D7, czyli patrzcie, on się cofnął, czyli on się przyznał teraz do błędu, że może to nie było takie dobre. W ogóle tak teraz kminię sobie po tym ruchu, czy nawet nie było lepsze F5 jeszcze, żeby w końcu domknąć w tej pozycji, ale to już pal licho, nie? No nie chcę wymieniać, mają przewagę oczywiście przestrzeni, także to mi się za bardzo nie opłaca, żeby ewentualnie oponenta tutaj wymieniać. Także ja pójdę sobie gońcem na E2. Także już to będzie 10. ruch, goniec na E2. Zobaczymy, co dalej się w tej pozycji wydarzy. Ok, goniec na E2. Okej, rozumiem. Cofasz z gońca na E2, odpowiadam rozwijając skoczka na F5. Koń bije na F3. Ups, no to tutaj powiem wam, CHAT GPT chyba oszalał. No dobra, to ten ruch jakby on pokazuje, że w tej pozycji koń bije na F3. Chyba że ja coś źle ogarnąłem po drodze, ale wydaje mi się, że tak. No poszło koń na G6, poszło posunięcie goniec na G4, poszło goniec na D7, no i tutaj skoczek bije na F3. No to chyba się nie da. No nie wiem, może coś tutaj ja przeaczam. Dajcie znać, czy może ja zrobiłem gdzieś błąd po drodze, ale wydaje mi się, że chyba tutaj wszystko jest po mojej stronie w porządku. Ja go się zapytam jeszcze, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe, że aktualnie skoczek stoi na G6. Zagranie, zobaczmy, zagranie 10, skoczek bije na F3 plus jest niemożliwe. Masz rację, o patrzcie, o okej, o patrzcie i znalazł, patrzcie, jest to zdecydowanie, czyli CHAT GPT przez chwilę oszalał i rzeczywiście, patrzcie, przyznał mi rację, masz rację, przepraszam za pomyłkę, skorygujmy to. Odpowiadam ruchem E6, rozwijając skoczka na F8 i otwierając linię OK. Czyli on idzie E6 w tej pozycji. No powiem wam, chyba tutaj oponent już nie widzi, jakby tutaj na razie jest, działa dobrze głowa, także zobaczymy, co tutaj dalej może pójść. Nastąpiło posunięcie E6, czyli on tu chce podważyć bardzo mocno, bardzo mocno centrum. No to w porządku, jeżeli on tak chce pójść posunięciem E6, no to pytanie, czy ja nie mogę pójść posunięciem D bije E, no bo jeżeli tak, pójdzie D bije E w tej pozycji, no to zauważmy, jest goniec E6, hetman D8, wieża bije D8, no i F5 i wygrywam w tym wypadku figurę. Jeżeli pójdzie D bije E, F bije, no to przeciwnikowi bardzo ładnie rozbiliśmy pionki i ten goniec jest taki trochę bezużyteczny. Także ja w tym wypadku spróbuję tutaj oczywiście D bije E6 zagrać, zobaczymy co oponent zrobi. Ok, on tutaj oczywiście posunięciem na D bije E6 odbija F bije, czyli nie wpadł w tą moją pułapkę, związaną z tymi widełkami. Także ja prawdopodobnie chyba sobie po prostu zrobię roszadę, czyli tutaj roszadkę bym sobie zapakował, ale tak, no po roszadzie będzie jakiś goniec C5 z tempem. Do tego też bym nie chciał przeciwnikowi wpuścić, to może najpierw pójdę posunięciem goniec na E3, żeby nie było ruchu typu goniec C5. I wydaje mi się, że to będzie dosyć ciekawe, no bo mogę pójść F5, ale po F5 EF jest goniec F5, także spróbuję przeciwnika trochę tutaj pogrillować delikatnie, to znaczy nie wpuścić mu takiej prostej kontry, także goniec na E3 w 12 posunięciu. Zobaczmy, w 12 ruchu gram goniec na E3. Ok, on teraz robi roszadę. On mówi, że chce zrobić roszadę, czyli znowu tutaj zauważmy, że CHAT GPT nie do końca ogarnia temat. No to ja mu napiszę, nie możesz zrobić roszady, bo twój goniec stoi jeszcze na polu F8. <laughs> Nie wiem, czy on mnie teraz testuje, czy po prostu sam nie widzi pozycji. I poszło goniec na E7, czyli on tutaj zaproponował goniec E7, czyli znowu udało nam się tego czata poprawić. No ale widać, że tu chyba brakuje mu trochę takiej koncepcji. To jeszcze nie jest taka maszynka jak Stockfish, jak LC0, który po prostu wymiata. No dobra, no to w takim razie też zrobię roszadę, czyli u mnie 13 posunięcie to będzie też roszadka. Czekajcie, dobra, roszada. Okej, czyli on odpowiada tak samo, roszada, roszada. Teraz wisi pion na F4, czyli to jest pewna sytuacja nieprzyjemna. Muszę jakoś zareagować na nacisk na punkt F4, no to chyba G3 po prostu pójdę. No bo jak pójdę G3, no to później jakieś F5 tam zawsze to, a trzymam też pole, a on nie ma też możliwości wymiany, także to mi się bardzo podoba. Także w 14 ruchu pójdę posunięciem G3, żeby tutaj pokryć te słabości. Zobaczymy. Ok, i on mówi, że możesz tutaj odpowiadam, rozwijając sobie skoczka na G4, ale skoczek stoi na G6, nie? Nie może pójść na G4. I on teraz idzie koniem na A5. No to niestety, drodzy widzowie, wydaje mi się, że to również nie działa, bo skoczek stoi na B6. Czy dobrze widzisz pozycję? No, także niestety, drodzy widzowie, CHAT GPT niestety nie ogarnia i w tym wypadku wydaje mi się, że to będzie koniec tego nagrania, raczej sobie z nim już nie zagramy więcej. Myślałem, że trochę więcej pokażę CHAT GPT, ale no ewidentnie się pogubił, także no tej maszynce jeszcze sporo brakuje, ale tak czy siak możemy sobie szybko chociaż spojrzeć, jak CHAT GPT tutaj walczył przez te kilka chociaż posunięć. Także zobaczmy, co się tutaj, jak to w ogóle wygląda z perspektywy oceny. No jesteśmy w sekcji Game Review, zobaczmy, jak w ogóle poszło w tej gierce. No powiem szczerze, jestem zaskoczony, ponieważ no gierka <laughs> była bardzo słabej jakości. Zobaczmy, jak to w ogóle tutaj nastąpiło. Czyli zgodnie z założeniami D4 Poszło w partii, no to jest naturalne, C4, no i tutaj znowu pierwszy ruch dla mnie bardzo dziwny, to jest koń na F6, czyli oponent, czyli CHAT GPT, za darmo oddał mi całe centrum, także to było dla mnie giga właśnie dziwne. Nastąpiło C bije D, bicie, posunięcie 4, czyli tej przechwytuje centrum. W ogóle on mówi, że to nie było najlepsze, aczkolwiek się z tym nie zgadzam, jakby w tej pozycji możemy sprawdzić sobie, zobaczmy, jaka będzie ewaluacja, ewentualne limitki. On tu mówi, że koń F3, ale E4 jest również bardzo silnym ruchem, także też w porządku. No i tutaj widzimy w ogóle niesamowicie słabą serię po stronie jakby sztucznej inteligencji, no bo poszło po mojej stronie koń C3, bardzo takie typowe, rozwiązujące różne problemy właśnie w pozycji ruchy. Poszło posunięcie koń na C6, czyli tutaj znowu błędne, ja poszedłem D5 też bardzo silnym ruchem, także dla mnie jak najbardziej to jest w porządku, przejmuję centrum, mam tutaj wszystko tak jak powinno być. No i poszło koń na E5, no i F4 była w porządku, a co było najsilniejsze, zobaczmy. No bo jak nie F4, no to prawdopodobnie będzie to posunięcie F3 albo goniec E3, tego typu bajery. Zobaczmy, co to tutaj mówi, że będzie najlepszego A4 w ogóle, żeby pójść posunięciem A5, ok, żeby przegonić również skoczka, no i po ewentualnym A5 teraz będzie F4, czyli żeby przeciwnikowi zabrać to pole, by wymusić posunięcie A5, no i prawdopodobnie po tym, żeby zdobyć pole po prostu B5, nie? Także to będzie prawdopodobnie to. No dobra, no to nastąpiło F4, no ale też ta przewaga jest ogromna, jakby tutaj koń F3 mówi, że to jest błąd, ale też daje jakąś fajną przewagę. Jak widzimy, wydaje mi się, że no tutaj F5 rzeczywiście bardzo fajny motyw i po koń E5, goniec F4, patrz, czyli zdobywamy tempo, zdobywamy czas, no i rzeczywiście oponent jest mega tutaj dociskany, także może tak trzeba było delikatnie lepiej zagrać. Tu, no wiadomo, jakieś ruchy F6 to w ogóle jest dramat, no bo bicie, bicie, koń na F3 albo dama H5, nie może się pojawić, także to jest to. Tutaj poszło jakieś takie posunięcia, to koń F3 rzeczywiście jest fajna dominacja w pozycji, także w tej sytuacji co? Koń na G6, skoczek na F3, znowu F5 była, goniec G4 i znowu była H3 właśnie, albo jakaś taka potencjalna F5, może to sobie go wyłączmy, zobaczymy, żeby aż tak nam tutaj mocno nie pomagał ten silniczek. Goniec na B5, ok, to jest w porządku, goniec na E2, no lepsze było, no powiedzmy posunięcie F5 znowu, no ale powinno być w porządku, także jest ok. Nastąpiłaby E6 w pozycji bicie, bicie, goniec E3, G3 w ogóle razu była najsilniejsza, roszada, także bardzo taka typowa gierka, no i tu poszedłem G3, najlepszym ruchem dograłem się do przewagi dosłownie już plus 2, plus 2,5, no to podejrzewam nawet jest jeszcze więcej, gdybyśmy wzięli pod uwagę właśnie tą ocenę silnikową, no uważam, że partia w miarę solidna, no i chyba AI jeszcze nie jest tak groźne. Nie wiem, jakie, napiszcie w komentarzu, jakie wy mieliście ewentualnie doświadczenia z AI, jak sobie graliście z czatem, czy może u was grał lepiej, bo u mnie totalna tragedia, nie był w stanie jakoś super partii podtrzymywać, także jestem zaskoczony, że tak łatwo poszło, no ale to jeszcze można powiedzieć, że nasze istnienie jako szachistów jeszcze jest uzasadnione i to rzeczywiście maszynki aż tak nie są tak mocne, żeby już te szachy całkowicie rozwiązać. Także wiadomo, jest Stockfish, jest LC0, ale jeszcze chyba nie ma takiej tragedii. Także taki szybki odcinek, właśnie byłem mega ciekawy, czy to się uda oczywiście tej przeciwnika ograć, tę maszynkę ograć, no i de facto się chyba udało, bo oponent się już później sam bardzo mocno pogubił jakimiś posunięciami konia 5, później proponował ewentualnie koń G4, także chyba sam nie ogarniał. No i co, na dzisiaj tyle. Słyszymy się w kolejnym nagraniu. Do usłyszenia, trzymajcie się gorąco. Cześć!